Witam serdecznie. Dzisiaj przygotuję spaghetti bolognese. Składniki: osiemset gramów mięsa mielonego. Mam zmieszane pół na pół wieprzowe z wołowym, osiemset gramów pasaty z pomidorów, dwie łyżki koncentratu pomidorowego, sześćdziesiąt gramów, jeden większy lub dwa mniejsze ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, dwie duże cebule, które wcześniej pokroiłam w większą kostkę, jedna łyżeczka suszonego oregano, jedna łyżeczka suszonej bazylii, sto pięćdziesiąt mililitrów czerwonego wytrawnego wina, pieprz, sól do smaku. Ponieważ tak jak zawsze przygotowuję dużą porcję, potrzebujemy większe naczynie, w którym będziemy łączyć wszystkie składniki. Do woka już wlałam trzy łyżki oleju, można oliwę z oliwek, czy na przykład podsmażyć kawałeczki boczku, żeby był jakiś tłuszcz, na którym będziemy wszystko przygotowywać. Zaczynamy. Nagrzewam tłuszcz, wrzucam cebulkę. Będę co jakiś czas mieszać, aż cebulka będzie zeszklona. Do sosu można również dodać jedną marchewkę, którą trzeba drobno pokroić w kosteczkę i wtedy razem z cebulką dusić. Cebulkę oczywiście szklimy na małym płomieniu, żeby nie spaliła się, a zeszkliła i była miękka. Cebulka jest zeszklona, dodajemy czosnek. Chwileczkę jeszcze smażymy, tak około minutki. Dodajemy mięso. Zaczynamy smażyć na dużym płomieniu. Mięso rozdrabniamy, żeby nie było większych kawałków. Smażymy tak około trzech do pięciu minut. Troszeczkę mięso posolę. Zalewamy winem. Teraz wino musi odparować. Zawsze żałuję, że jak przygotowuje się potrawę, nie można oddać tego zapachu, który się unosi.
Wino wyparowało, zostało zredukowane. Praktycznie na dnie nic nie ma. Został tylko piękny zapach. Dodajemy passatę. Zmniejszamy troszkę płomień. Koncentrat pomidorowy. Dokładnie wszystko mieszamy. Zmniejszamy płomień na najmniejszy. Dodajemy przyprawy. Sól, pieprz na chwilkę odstawiamy. Dodaję jeszcze szczyptę, dosłownie troszeczkę cukru dla wydobycia lepszego smaku. Oczywiście to można pominąć. Przestawiam na ten palnik bliżej, przykrywam i pozostawiam na najmniejszym płomieniu na około dwadzieścia minut, żeby tak delikatnie tylko pyrkał. Minęło już około dziesięć minut. Będziemy gotować makaron. Włączamy wodę. Sos dochodzi. Jeszcze oczywiście zostało doprawienie solą i pieprzem, co za chwileczkę zrobimy. Ponieważ mięso ma w sobie różną ilość wody, może okazać się, że po dodaniu wszystkich składników sos jest już gęsty. Wtedy możemy dodać około jedną czwartą szklanki wody lub mleka. Ja czasami dodaję mleko, ponieważ to też łagodzi dodawany koncentrat i nadaje smaku. Tak jak zawsze wszystkie składniki będą pod opisem filmiku. Będzie również napisane, jakie opcjonalnie składniki można dodać. Jeżeli zostanie nam sos, można zawekować, można zamrozić. Bardzo dobrze się przytrzymuje. Można też przygotować to jako danie jednogarnkowe, czyli do sosu wrzucić ugotowany makaron, chwileczkę jeszcze poddusić i danie gotowe. Woda się gotuje, wkładamy makaron. Makaron jest oczywiście dłuższy, więc naraz nie wchodzi, ale jak zmięknie, to od razu możemy włożyć. Oczywiście gotujemy w osolonej wodzie. Makaron gotujemy al dente, zgodnie z czasem opisanym przez producenta. Makaron gotuje się. Zostało około czterech minut, więc doprawimy solą i pieprzem sos.
Zobaczymy, czy wystarczająco. Dodamy jeszcze troszkę soli i pieprzu jednak. Myślę, że teraz już będzie dobrze. Niech jeszcze dusi się bez przykrycia około pięć minut. Sos gotowy. Mm. Pachnie niesamowicie. Mm. Mm. Makaron też już się ugotował. Będziemy podawać. Makaronu nie odlewamy, wyłączamy i od razu podajemy taki gorący. Nie przelewamy zimną wodą, tylko wyciągamy prosto na talerz. Zaraz polejemy sosem. Wszystko jeszcze gorące, paruje. Nakładamy sos. Będzie to odpowiednia porcja dla dużego mężczyzny, ale niekoniecznie. Zostało tylko posypać parmezanem, świeżą bazylią ozdobić i danie jest gotowe. No to co? Próbujemy. Wszystko jest gorące, serek zaczyna się już roztapiać, rozpuszczać. Próbujemy. Mięso i cebulka mięciutkie. Idealne w smaku. Jeszcze sobie wezmę. Jeszcze, żeby dobrze poczuć smak. Czuć przyprawy. Wino dodaje smaku. Pyszne. Nie można się oprzeć. W ciągu około czterdziestu minut mamy pyszne danie. Goście nas nie zaskoczą. Mm. Smacznego. Zapraszam do wypróbowania przepisu, komentowania, no i na następny filmik. Do zobaczenia.